Przygody Abramsów, odcinek pierwszy. Spacer. I, i dobra, uda mi się z tym poziomem. Ła, kurka wodna. Nie udało się. Abrams! Cio tata? Idziemy na spacer. Jej! Chwilę później. Cześć Abram. Cześć Leopard. O, Abrams się. Siema A P C. Chwilę później. Dobra, my już musimy iść z Abramsem. Okej, to pa. Pa. Koniec.